W dzisiejszym odcinku spędzimy sto dni w Minecraft Hardcore jako krowa. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco, zostawiając łapkę w górę. Rozpoczynamy przygodę. Bum! Pojawiliśmy się w świecie krów. Zobaczcie, jestem krową. Od razu moją uwagę przykuła pewna dziwna krowa, która skakała w różne miejsca, więc udałem się za nią i spytałem się, kim tak naprawdę jest. Ona mi odpisała elo, więc odpisała mi też, że jest krową. Troszeczkę się zirytowałem, ale dała mi również informację, że jesteśmy na farmie, więc postanowiłem się troszeczkę przejść tutaj po okolicy, żeby sprawdzić, co tutaj możemy robić. Pozbierałem różne rzeczy, no ale w sumie nie przydały mi się one zbytnio, więc poszedłem się spytać, co nas czeka jutro. A i dostałem odpowiedź, że będzie festyn i że mam się wyspać, więc postanowiłem posłuchać się kolegi. Następnego dnia, jak możecie zauważyć, był festyn. Ten festyn trwał cały tydzień. Zobaczcie, ile osób zebrało się na oglądanie głupich krów. Znaczy, no nie głupich, oczywiście my nie jesteśmy głupi, ale jak widzicie, jakiś frajer nawet obrzucał nas jajkiem. Nie wiem, o co chodzi, ale ci ludzie byli okropni na tym festynie, a które, któregoś dnia nawet mi napisał, że jestem waloną krową. Nie wiem, o co mu chodziło, ale naprawdę nie chciałem się z nim konfrontować. Ci ludzie byli nawet w nocy i to było naprawdę przykre, że ci ludzie siedzieli nawet w nocy. Jeden nawet wlazł na naszą posesję. Nawet nie wyobrażałem sobie, jak byłem wtedy wściekły. Jednak następnego dnia zawołał mnie jakiś podejrzany frajer, no po prostu zwykły chłop, i powiedział, że mam zrobić żart na krowie Jaśku. Ja nie wiedziałem dlaczego, no ale po prostu powiedział, że jest krowa głupia i nie będzie podejrzewać w ogóle, co się stało, więc stwierdziłem, okej, co mam zrobić? No i ku mojemu zdziwieniu od chłopa dostałem T N T i dźwignię, co naprawdę mnie troszeczkę przeraziło, ale stwierdziłem, dobra, walić to. No i miałem to wysadzić przy Jaśku, więc stwierdziłem, dlaczego by nie, potraktowałem to jako świetną zabawę. No i jak możecie zauważyć, to T N T wybuchło dosłownie, ale to dosłownie przy Jaśku. Chłop oczywiście nie ma co się dziwić, był zadowolony i uznał to za świetny żart, ale Jasiek napisał mi, że już się nie lubimy i debil ze mnie, więc troszeczkę szczerze było mi smutno, no i popłakałem się. Następnego dnia czułem, że po prostu coś będzie niedobrego. Czułem to w kościach. No i jak widzicie, zawołał mnie farmer, władca całej wioski. No wołał mnie tylko ewidentnie mnie, więc podszedłem. No i powiedział mi, że idziemy do sądu. Ja nie rozumiałem naprawdę dlaczego, ale okazało się, że chodziło o ten żart na Jaśku, że to było bardzo niemiłe i że musi ze mną porozmawiać, więc poszedłem z nim do jego kanciapy. Chyba nigdy nie byłem tak zestresowany pójściem do zwykłej kanciapy jak w tamtego dnia, ponieważ bałem się, że farmer coś mi może zrobić. No i jak widać, był naprawdę zdenerwowany. Napisałem, że przepraszam i bardzo było mi przykro, ale on powiedział, że przepraszam nie wystarczy i zostanę tam kilka dni w tej kanciapie, aż się ogarnę. To nie rozumiałem, a naprawdę potem mi jeszcze napisał, że będę musiał pracować w polu przez piętnaście dni. To mnie naprawdę dobiło, no i szczerze bardzo smutny poszedłem po prostu spać, bo no co miałem innego zrobić? Musiałem jeszcze rozwalać wełną drzwi, no bo tutaj nie dało się po prostu przejść. Te drzwi były dla mnie za małe.
Przez te kilka dni chciałem się nauczyć czegoś gotować, ale jak doskonale wiecie, niezbyt mi to wychodziło, więc po prostu poszedłem do góry. No i czekałem. Dnia osiemnastego farmer miał naprawdę dobry humor. Przyszedł jak gdyby nigdy nic i powiedział, że to koniec mojej kary. Więc szczerze, ucieszyłem się, ale oznajmił mi również, że będę musiał teraz pracować piętnaście dni i to bardzo ciężko w polu. Więc no jak domyślacie się, rozpocząłem oczywiście pracę. No jaki ja miałem wybór, skoro cały czas on mnie poganiał. Ruchy, ruchy, nie obijaj się leniu. Co to są w ogóle za teksty? Jeszcze mi napisał, za co ci płacę. No po prostu wtedy już nie mogłem wytrzymać, no bo przecież on mi w ogóle nie płacił. No ale tak, musiałem odbębnić karę, którą zrobiłem, jak widzicie, tutaj wyrzucałem też płony, no i tutaj naprawdę było sporo naprawdę roboty przez te kilka dni, ale na szczęście po piętnastu dniach farmer napisał, że to koniec mojej pracy i mogę wrócić na pole, więc bardzo się ucieszyłem, jak najszybciej zniszczyłem ten płotek i wróciłem do moich przyjaciół, chociaż no nie przywitali mnie zbytnio ciepło. Lecz to, co stało się trzydziestego piątego dnia, naprawdę mnie mega zdziwiło. Farmer zawołał mnie jak gdyby nigdy nic, że mam do niego podejść i że są podobno ze mną same problemy. Napisał, że mój przyjaciel, czyli Jasiek, nie żyje. No i naprawdę wtedy się zszokowałem, ponieważ ja naprawdę nie wiedziałem nic o tym, że coś mu się dzieje, że ktoś podobno zrobił na nim kolejny żart, ale to nie byłem tym razem ja. Ktoś po prostu mnie wrobił, no ale farmer uznał, że to byłem ja, ponieważ już miałem słabe alibi. No i w takim razie po prostu farmer mi napisał, że ja przesadziłem, co było kompletną nieprawdą i jeszcze w dodatku napisał, że jutro wyjeżdżam, że to mój koniec w ogóle w tej farmie i że mnie sprzedał. Naprawdę ja się podirytowałem, spojrzałem się za siebie i zobaczyłem masę tych wrednych ludzi, którzy byli na festynie i jeden z nich to był po prostu kupiec, który mnie kupił. Naprawdę byłem mega podirytowany, chciałem uciec, ale nie miałem gdzie, a farmer, jak tylko się obróciłem, wyciągnął broń, no i po prostu możecie się domyśleć, co zrobił. Trafi- trafiłem do okropnego miejsca, ja naprawdę nie chcę o tym mówić, ale trafiłem do zoo. Podróż tutaj zajęła kolejne kilka dni, ale naprawdę byłem zdruzgotany, ponieważ zostałem zamknięty za jakimiś kratami, przez które nawet się nie dało przejść. Nie mogłem z tego miejsca uciec. Zostałem w ogóle, kurde, nie wiem, trafiony z jakimiś, nie wiem, no chłopami, no poznałem jakiegoś Dudka, poznałem też Tomka i Wacława, ale naprawdę no nie podobało mi się to miejsce, bo tutaj nie byłem totalnie wolny i nie chciałem być w tym zoo, spotkałem nawet Creepera. Od początku bycia tutaj wiele rzeczy mi się nie podobało. Pokłóciłem się z Wacławem, ponieważ podjadał moje jedzenie, a jeżeli chodzi o jedzenie, to naprawdę było go tutaj sporo i nie było tutaj niby żadnego głodu, ale ci ludzie, ci ludzie, ci okropni ludzie, co patrzyli się dzień i noc, przyprawiali mi o dreszcze. Jednak dnia czterdziestego siódmego nastąpiło coś nowego. Przyszła Monika, której nie znałem wcześniej i zdziwiłem się dość bardzo, no bo no nie znałem wcześniej żadnej krowiej dziewczyny. A tutaj proszę, pojawiła się Monika i powiedziała, że jest z pobliskiej farmy. Od razu poczęstowałem ją jedzeniem.
I ugościłem bardzo ładnym komplementem, że ładnie wygląda, a ona odpowiedziała mi, że ja też, więc przez następne kilka dni postanowiłem zbierać dla niej kwiatki, żeby pokazać jej, że jest najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek zobaczyłem. No i stwierdziłem, że dnia pięćdziesiątego trzeciego dam ten prezent Monice, no i powiem jej, czy zostanie moją dziewczyną. Jest to troszeczkę szalone, bo nie znaliśmy się długo, ale dałem jej te wszystkie kwiatki i po prostu zadałem to pytanie, żeby po prostu pokazać, że jestem facet, prawda? Że jestem facet. No i po prostu spytałem się, czy zostanie moją dziewczyną, a ona odpisała, że tak. I to był naprawdę najszczęśliwszy chyba dzień w moim życiu. Pochwaliliśmy się każdemu w tamtej, w tamtej, no tak jakby klatce, no i to było naprawdę super. Następnego dnia jednak w naszym zoo pojawił się jakiś dziwny pan i od razu widziałem, że on chce coś zrobić Monice, więc szybko, kiedy tylko mogę, zasłoniłem Monikę i zostałem postrzelony. Byłem w śpiączce kilka dni, obudziłem się dnia siedemdziesiątego drugiego, ale od razu wiedziałem, że coś jest nie tak w naszym zoo, w naszej klatce. Szukałem wszędzie Moniki, ale nie potrafiłem jej znaleźć, ponieważ nigdzie jej nie było. Tak jakby ktoś ją porwał. Pytałem się nawet Tomka, czy jej gdzieś nie widział, ale on mi odpowiedział, że nie. No i to był naprawdę najsmutniejszy dzień mojego życia, ale stwierdziłem, że tak nie może być. Słuchajcie, tak nie może być. Stwierdziłem, że uciekam z tego zoo wraz z Tomkiem. No i Tomek jak gdyby nigdy nic opuścił bramę tego zoo, więc ja poczyniłem dokładnie to samo i wraz z nim byliśmy pierwszymi krowami na świecie, które uciekły z zoo w Minecraft. Więc ja wyruszyłem od razu w poszukiwania Moniki. Przechodziłem całe miasta, całymi godzinami i naprawdę już powoli traciłem nadzieję, no bo co taka krowa może sama zrobić w mieście? I naprawdę w pewnej już chwili naprawdę brakowało mi sił. Pomyślałem, że trzeba wejść na dach. Wiedziałem jedynie tylko tyle, że muszę się śpieszyć, by kiedykolwiek jeszcze zobaczyć Monikę. No i gdy stałem na tym dachu, odwróciłem się i zobaczyłem tego chłopa. Tego chłopa, co postrzelił mnie wtedy w zoo i zabrał prawdopodobnie Monikę, więc chciałem mu napisać od razu, po prostu go wyzywać jak najbardziej, ale on napisał, że ma dla mnie wiadomość. No i zobaczyłem tą książkę, a tutaj wiadomość, że Monika, że mam pójść za góry, które są za mną. Naprawdę nie wiedziałem, o co tutaj chodzi i dlaczego on mi pomaga, a on odpisał, że szanuje to, że uciekłem z zoo, bo to był nie lada wyczyn, więc ja naprawdę tutaj przeszłem już wszystkie nerwy, bo zależało mi tylko i wyłącznie na tym, żeby uciec jak najszybciej stamtąd i polecieć do Moniki. Wiedziałem jednak, że jakoś z tego dachu muszę zejść, no bo wiadomo, wejść łatwiej, ale zejść już trudniej. No i tutaj nie miałem pomysłów, a tutaj nagle on jeszcze dał mi taką broń i napisał take this, więc naprawdę się zdziwiłem, znaczy to nie była broń, to był jetpacek, moi drodzy. No i tym jetpackiem było mi naprawdę bardzo łatwo się poruszać i mogłem polecieć za całą górę w poszukiwaniu oczywiście Moniki.
Dnia dziewięćdziesiątego stało się to, czego najbardziej chciałem chyba w swoim życiu, ponieważ wreszcie po tylu, po takim długim okresie zobaczyłem Monikę. Ona na początku mnie nie poznała w ogóle, ale udało się. Wróciłem do niej i udało nam się w końcu porozmawiać. Stwierdziliśmy wspólnie, że już nigdy nie będziemy robić czegoś takiego, po prostu musimy być jak najbliżej siebie i tu ona tutaj nawet napisała, że płakała, więc ja no coś tam leciutko poddymiłem, no ale stwierdziliśmy, że rano musimy uciec. Z rana wyruszyliśmy w naprawdę najcięższą podróż w naszym życiu. Po prostu uciekliśmy z tamtego miejsca, gdzie była Monika i wyruszyliśmy po prostu jak najdalej do przodu, żeby w końcu nacieszyć się sobą.
I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Dnia dziewięćdziesiątego ósmego dotarliśmy na miejsce, czyli do takiego spokojnego miasteczka, gdzie wyznaliśmy sobie miłość i stwierdziliśmy, że musimy znaleźć jakiś dom, więc to nie było ciężkie i znaleźliśmy piękny dom, w którym zamieszkaliśmy wspólnie i byliśmy bardzo zadowoleni. I tak właśnie minęło sto dni na świecie jako krowa, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków bądź kontynuację tego odcinka, na przykład kolejne sto dni, to koniecznie napiszcie w komentarzu, czy bylibyście chętni na coś takiego, a ja wam dziękuję w tym momencie za oglądanie.
What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him.